Cześć, witam Cię w kolejnej pięciominutówce pod słońcem. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najpotężniejszych narzędzi, które mamy zawsze przy sobie. Porozmawiamy o oddechu. Tylko pięć minut, a zarazem aż pięć minut. Dzisiaj nauczymy się synchronizować ciało i umysł tak, aby ze spokojem i świeżą energią wkroczyć w resztę dnia. Oddech to most pomiędzy tym, co fizyczne, a tym, co mentalne. Kiedy oddychamy płytko i szybko, to ciało wysyła do mózgu sygnał stresu. Podwyższa się poziom kortyzolu i pogarsza nasza koncentracja. Natomiast głębokie, przeponowe oddechy aktywują układ przywspółczulny, wprowadzając nas jednocześnie w stan relaksu, obniżając tętno i stabilizując ciśnienie. Dzięki temu odzyskujemy jasność umysłu, lepiej radzimy sobie z trudnymi myślami i otwieramy się na pozytywną energię. Przekonaj się, jak szybko możesz to osiągnąć, wykonując razem ze mną serię świadomych oddechów. A zatem usiądź się wygodnie, stań albo połóż się. Rozluźnij się, a następnie połóż dłoń na brzuchu, a drugą na klatce piersiowej, tak aby poczuć ruch przepony. Weź głęboki wdech przez nos, licząc do czterech. I poczuj, jak brzuch się unosi. Klatka piersiowa pozostaje stabilna. Zatrzymaj ten oddech na dwie sekundy i pozwól, aby energia wypełniła cię od środka. Drugi oddech. Wydech przez usta, policz do sześciu. Poczuj, jak brzuch się obniża, a płuca się całkowicie opróżniają. Poczuj, jak z każdym wydechem odpuszczasz napięcie. Myśli rozpraszają się jak chmury na niebie. Powtórz ten cykl osiem, może dziesięć razy teraz, koncentrując się wyłącznie na rytmie wdechu i wydechu. Jeśli twoja uwaga odpływa, to delikatnie przywróć ją do oddechu. To zupełnie naturalne w praktyce uważności.
Zwróć uwagę na to, jak zmieniają się odczucia w Twoim ciele. Tętno zwalnia, mięśnie rozluźniają się i pojawia się głębszy spokój. Doceniaj każdy wdech, jakby ładował Twoją wewnętrzną baterię dobrą, pozytywną energią na cały dzień. Doskonale. Właśnie wykonałeś albo wykonałaś prostą, ale niezwykle skuteczną technikę, która w każdej chwili może Cię zrestartować i naładować pozytywną energią. Jeśli poczułaś albo poczułeś różnicę, mniejszy pośpiech, większą klarowność myśli albo po prostu przyjemne rozluźnienie, to napisz w komentarzu. A ja jednocześnie przypominam o naszym konkursie. Każdy z Was, kto napisze komentarz i podzieli się swoją metodą na pięciominutówkę, weźmie udział w cotygodniowym losowaniu mojej książki Od chaosu do świadomości. Także zapraszam do dzielenia się swoimi patentami, swoimi sposobami w komentarzach. A my słyszymy się w kolejnym odcinku pięciominutówki pod słońcem. Dzięki wielkie, cześć.